Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Panie Andrzeju, z okazji imienin wszystkiego najlepszego, wiele radości z boksu, z innych sztuk walki. Składam to jako były piłkarz, były reprezentant Tomasz Hajto. Teraz życzenie od Pawła.
Panie Andrzeju, w Pana święto, w Pana imieniny życzę Panu zdrówka, czerpania wiele radości z boksu, wiele radości ze sportów walki oraz spełnienia wszystkich, kompletnie wszystkich marzeń. Paweł Jóźwiak, dziękuję bardzo.
Z Fenu pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Andrzej, pamiętasz, co ci mówią e, takie nazwy? Pebble Beach, e, czy też może Laguna Seca, Monterey, stare dobre czasy, wyścigi motocyklowe. Ależ tam były miejsca, do takiej restauracji mógłby się z okazji imienin wybrać, jak chociażby ta w Carmel, gdzie były najlepsze żeberka, a może Andaluzja i Puerto de Santa Maria i Los Portales, gdzie dawano najlepsze owoce morza. Szczerze ci tego życzę.
Tak jest. <laughs> Dzięki.
Cześć Andrzej, wszystkiego najlepszego z okazji imienin, ale tak naprawdę najbardziej gratuluję Ci, zazdroszczę i życzę, żebyś miał ją do końca życia pasji, którą masz do sportu i przede wszystkim do boksu. Wszystkiego najlepszego.
Panie Andrzeju, wszystkiego najlepszego w dniu imienin, kolejnych lat komentowania, analizowania tego wspaniałego sportu, jakim jest boks. Pozdrawiam, Mariusz Wach.
Siema Andrzej, wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Dużo zdrowia, dużo energii, świetnej zabawy andrzejkowej. Mam nadzieję, że będzie huczna, będziesz ją dobrze wspominał. W robocie życzę Ci mnóstwa, nieskończonej ilości świetnych tematów, ostrych, mocnych, które będziesz mógł opisać, które będziesz mógł nam przekazać, które będą na pewno interesujące.
I wtedy ta walka się skończyła. Dziękuję pięknie. Są rzeczy ważne i ważniejsze, bez wątpienia taką bardzo ważną rzeczą, Andrzeju drogi, są Twoje imieniny. Z okazji Twoich imienin chciałem Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Fantastycznych komentarzy, komentarzy niczym cudowne kombinacje pięściarskich gwiazd, argumentów w dyskusjach tak silnych jak prawa ręka Deontaya Wildera. No i generalnie w życiu takiego sprytu, jaki w ringu prezentował Floyd Mayweather junior Mój drogi, z okazji Twoich imienin najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowia i jeszcze wielu, wielu mistrzowskich walk w Twoim komentarzem, bo to się fantastycznie ogląda i słucha. Wszystkiego najlepszego.
Cześć Andrzeju.
Dzięki, dzięki.
W dniu Twojego święta chciałam Ci przesłać dużo buziaków, uścisków, życzyć przede wszystkim dużo zdrówka. Zresztą spraw poradzisz sobie sam. Żebyś nas jak najdłużej bawił ciekawym komentarzem bokserskim e, i anegdotami.
Kilka takich komentarzy zapamiętałam, jak na przykład: jego ręka jest tak szybka, jak ręka kieszonkowca w metrze. Wygląda niewyraźnie jak skarpetka nie do pary. I jeden z moich najbardziej, najbardziej ulubionych to z tutaj knockout jest nieunikniony, jak zmarszczki po siedemdziesiątce. Też Andrzeju, jeszcze raz dużo zdrówka, szczęścia.
Jest, jest dowodem na to, że to nieprawdziwe już.
Trzymaj się.
Cześć Andrzej. Chciałbym serdecznie Ciebie pozdrowić w tym szczególnym dla Ciebie dniu. Jednocześnie życzyć, abyś utrzymywał na tak wysokim poziomie swoje aspiracje zawodowe, ale też żebyś otaczał się tylko ludźmi, którzy Tobie dobrze życzą. A ja ze swojej strony nadal obiecuję, że będę namawiać Ciebie, że jednak i przekonywać, że M M A jest lepszym sportem niż boks, ale chciałbym też jednocześnie podziękować, zresztą to parę razy gdzieś głośno medialnie mówiłem, że Twoja książka Walki Stulecia spowodowały, że ponownie pokochałem boks, więc możesz być z siebie dumny. Trzymaj tak dalej i do zobaczenia. Na razie.
Witam Cię, Andrzejku, serdecznie. Mati się kłania. Serdeczne, najlepsze, szczere życzenia imieninowe, żebyś cały czas był sprytny, pełen ognia, pomysłu, pasji, jak ten człowiek za mną, a więc James Bond. A to jest rękawica z walki Derek Chisora, Witali Kliczko. Pamiętasz tę walkę, miałeś okazję ją komentować. Niezwykła, e, pełna zwrotów akcji z wielkimi emocjami. Także tylko takich walk Ci życzę, najlepiej z udziałem Polaków o mistrzowskie pasy. A dzisiaj daj czadu, baw się dobrze.
Panie Andrzeju, w dniu Pańskich imienin życzę przede wszystkim dużo zdrowia, miłości, spełnienia marzeń, wszelkiej pomyślności, szczęścia rodzinnego, dalszego rozwoju kariery zawodowej oraz wszystkiego, o czym Pan tylko zamarzy. Życzę ja osobiście oraz cała grupa Temex Boxing Promotion. Pozdrawiam, Mariusz Grabowski.
Panie Andrzeju, z okazji imienin życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Wszystkiego najlepszego, panie Andrzeju. Wiem. To było wolne jak ketchup. Wszystkiego najlepszego, panie Andrzeju.
Witam, Panie Andrzeju. Wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Zdrówka, szczęścia, pomyślności. E, tak powiem szczerze, nie wyobrażam gal boksu bez Pana komentarzy, które nadają pikantności gal boksu. Także jeszcze życzę wielu, wielu lat komentowania naszych widowisk bokserskich na, na arenie. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji zbliżających się Pana imienin życzę Panu przede wszystkim jak najwięcej zdrówka, szczęścia, humoru, pogody ducha, no i resztę to można sobie zawsze wypracować. Tak więc wszystkiego jeszcze raz najlepszego z okazji imienin.
Witam, Panie Andrzeju, wszystkiego najlepszego z okazji imienin Andrzejki kolejne. Jeszcze Panu życzę kolejnych, kolejnych, a przede wszystkim zdrowia, uśmiechu i cierpliwości w sportach walki, w boksie.
I miłości od żony, co można życzyć człowiekowi, który tak naprawdę wszystko ma i, i jest spełniony zawodowo. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Miarą wielkości człowieka jest żyć tak, żeby wszyscy, i ci mali, i ci duzi, czuli się przy tobie wyjątkowo. Ja czułem się kimś wielkim, wyjątkowym przy Andrzeju nawet piętnaście lat temu, kiedy o K S W nie słyszał jeszcze nikt, a już tym bardziej o mnie. sto lat, Andrzej, z całego serca. Mam nadzieję, że mnie nie podasz na policję, że jadę bez pasów.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Z okazji imienin, a nie są to takie zwyczajne imieniny, tylko Andrzejki. Życzę panu poczucia humoru Andrzeja Mleczki, pogody ducha Andrzeja Strejlaua, siły Andrzeja Gołoty, skuteczności Andrzeja Szarmacha, chociaż z drugiej strony pan to przecież wszystko ma. A zatem dużo zdrowia, dużo pomyślności, radości i spełniania kolejnych marzeń, kolejnych wyzwań, tych zawodowych i życiowych. Powodzenia, wszystkiego dobrego.
Panie Andrzeju, chcielibyśmy, ja i Kolka, powiedzieć panu <laughs> wszystkiego najlepszego. Buziaki.
Co za fantastyczna noc boksu.
No niesamowite, niesamowite, niesamowite. O kurczę, ale mi sobie niespodziankę zrobiliście. Wspaniałe, no. Zaskoczyliście mnie zupełnie, no tego się nie spodziewałem. Wspaniałe życzenia od wspaniałych ludzi, no dla mnie to duży zaszczyt, że coś takiego zrobiliście. Każdemu z was dziękuję. Ja powiem, że je, je, jestem w szoku, no. Zagubiony jak skarpetka nie do pary. <laughs> Chyba wzrok mam mętny jak trzydniowe otwarte piwo. <laughs> Dzięki wam serdeczne.